Na zakończenie lata w mieście na Szczęśliwicach przybył Batman ze swoim Batmobilem. To jak widać niezwykle odporna konstrukcja. Strażacy udostępnili swoje wozy bojowe, a ratownicy psy. Na wieżę wspinali się najodważniejsi, choć było całkowicie bezpiecznie. Wiele, wiele atrakcji, w tym kolejka grawitacyjna, upewniły wszystkich, że szkoda kończącego się właśnie lata w mieście. Święto plonów, Dożynki Powsińskie odbyły się już po raz ósmy. Jak co roku zaproszeni zostali goście z zagranicy. Wśród zespołów Białej Rozy z Białorusi i Ungele z Litwy. Tradycja podtrzymywana przez grupę etnograficzną Powsinianie z Centrum Kultury Wilanów cieszy się coraz większą popularnością. To w końcu jedyne dożynki na terenie administracyjnej Warszawy. Wielki, barwny dożynkowy korowód ruszył od ulicy Rosochatej. W plenerach Domu Pracy Twórczej po mszy odbyły się pokazy strojów ludowych i piknik rodzinny. Wśród prawie dwustu wydarzeń dziesiątego już Festiwalu Kultury Żydowskiej Warszawa Singera nie mogło zabraknąć warsztatów kulinarnych. Prowadził je Jan Kuroń, prezentując smaki współczesnego Izraela. Było sporo różnorodnych dań, ale na plan pierwszy wybił się gulasz rybny. No i oczywiście nie mogło zabraknąć humusu. Nie tylko można było prześledzić kolejne etapy powstawania tych kulinarnych dzieł, ale również na koniec można było ich spróbować. Teatr Powszechny na Pradze po raz pierwszy zorganizował swój piknik. Przede wszystkim była wielka wyprzedaż rekwizytów i kostiumów teatralnych. Niektóre z kostiumów miały takie powodzenie, że wymagały wręcz aukcji.
Mając już kostium czy rekwizyt, oczywiście z certyfikatem autentyczności, można było się wybrać na spacer w teatralne kulisy. A było co oglądać w tym dziś nowoczesnym, wyposażonym w trzy sale widowiskowe gmachu. Piknik teatralny bardzo się podobał. Po raz czwarty na praski stadion zjechały gwiazdy sportu, żeby wystartować w memoriale Kamili Skolimowskiej. Było piętnastu mistrzów świata, medaliści olimpijscy i rekordziści świata. Dopisała też pogoda i widzowie. Trybuny były pełne. Zawody przebiegały pod hasłem Sport jest jeden. W biegu na sto dziesięć metrów przez płotki Artur Noga pobił rekord memoriału i Polski. A na sto metrów bezkonkurencyjna była Jamajka Carrie Russel.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.